Piąta edycja, piąty rok, dalej bardzo dużo rodzin zainteresowanych na każdym z basenów, bo od zeszłego roku organizujemy na dwóch w tym samym czasie. Po dwadzieścia rodzin zapisanych. No trochę się wykruszyło, jest mniej więcej osiemnaście i szesnaście, wiadomo, choroby, dzieci i tak dalej. Ale myślę, że tak jak rozmawiam z tymi rodzicami, rozmawiam z rodzinami na, na loży, gdzie obserwują, no to fajna integracja. Często mamy w tej chwili tak, że jesteśmy w ciągu tygodnia zagonieni ze szkoły do pracy, na zajęcia pozalekcyjne. Nie ma czasu spędzić z tymi naszymi dziećmi. Myślę, że oni to traktują właśnie jako dobrą zabawę i integrację. Rodzic musi zaufać dziecku, dziecko musi zaufać rodzicowi, że razem mamy team. Myślę, że fajnie.
My jesteśmy pierwszy raz, bo już tyle słyszeliśmy o tej imprezie, że zawsze żeśmy się mobilizowali, żeby przyjść, ale zawsze nam coś wypadało. Także tutaj w takim też niepełnym gronie, bo bez taty, ale postanowiliśmy dzisiaj się zmobilizować i przyjść i jesteśmy bardzo zadowoleni. Bardzo nam się ta impreza podoba.
Elegancko. Lepiej przyjść, pobawić się tutaj, nie siedzieć przed komputerem, tak jak teraz robią młodzież.
Zawody pierwsza klasa. Byliśmy, startowaliśmy kilka lat temu, była też była sztafeta rodzinna, a ten, no ale dzisiaj te konkurencje, no rewelacja po prostu. I ten, i wymagająca konkurencja oczywiście, nie?
Mamy sześć konkurencji, co roku mamy sześć konkurencji. Wiadomo, że nieodzownym i stałym elementem jest tor przeszkód, który co roku się zmienia. Natomiast konkurencje się zmieniają. Zawsze są elementy slalomu, zawsze jest element nurkowania. Jest na dokładność i na czas, w zależności od tego, jaka konkurencja. Są rodziny dwuosobowe, trzyosobowe, czteroosobowe. Czas jest sumowany, dzielony na osoby, czyli wyciągamy czas zawsze jednej osoby.
Fajne konkurencje są. Na przykład trafianie piłką do żaby.
Trzeba było do, do siebie dopłynąć, też jeszcze na wiaderko napełnić wodą z gąbki, wyłowić per, krążki.
Konkurencje i szybkościowe, i sprawnościowe, nie? Dla każdego coś miłego.
No, trzeba było na pewno pokonać szybko tor przeszkód, gdyż to jest decydująca konkurencja niewątpliwie tutaj. No nam się udało, także jesteśmy szczęśliwi naprawdę.
Dla najlepszych oczywiście super nagrody. Myślę, że to jest gdzieś tam ta wisienka na torcie, o którą warto powalczyć. Ale tak jak mówię, na pierwszym miejscu dobra zabawa, a później dzięki sponsorom, dzięki patronom, dzięki wsparciu e, fajne nagrody, no bo na pierwszą rodzinę pięćset złotych bon do Decathlonu, to myślę, że jest coś.
Było dzisiaj super, ekstra było. Zajęliśmy, na początku nam nie szło nam na początku, a teraz się okazało, że mamy piąte miejsce aż.
Zajęliśmy piąte miejsce.
Jesteśmy tu już piąty raz, jest coraz lepiej z roku na rok.
No nie lepiej, bo było drugie miejsce i teraz jest czwarte, ale nie, nie zawsze świeci słońce, nie? Będzie dobrze następnym razem, za rok będzie lepiej.
Zajęliśmy drugie miejsce, udało nam się jakoś. Było trudno, ale poradziliśmy się.
Mieliśmy konkurencję, no ale daliśmy z siebie wszystko, także przyjechaliśmy wygrać. Wygraliśmy w zeszłym roku, w tym roku też przyjechaliśmy, żeby wygrać. Udało się.
Ważne, ważne, że jest fajna zabawa i, i ludzie się integrują i jest fajnie.
No dobra zabawa to jest e, podstawa, ale też fajna rywalizacja.